Dzień dobry. Mamy końcówkę kwietnia i moje tulipany prezentują się teraz w sposób następujący. Są już w większości rozwinięte, część jest jeszcze w pąkach, na liściach widać ślady jakiegoś szkodnika. Ale nie to jest sednem dzisiejszego odcinka. Otóż zobaczcie, te dwie sztuki wyglądają zupełnie inaczej niż w zeszłym roku. Są to tulipany Darwina, które charakteryzują się zwartym pokrojem, w kształcie przypominają lampkę do wina, tak bym to mogła porównać. A w tym roku one, coś się z nimi stało. Mają troszeczkę inny kolor, bardziej ten kolor, kolor przechodzi na taki energetyzujący pomarańczowy niż, niż na taki czerwony klasyczny. I są, przede wszystkim są rozwinięte, przede wszystkim próbują naśladować swoim kształtem jak gdyby taki tulipan pełny. Ilość płatków nie zmieniła się w tym tulipanie, natomiast zmienił się zupełnie kształt, ich rozłożystość, ich, ich taka, taki wygląd ogólny. Spójrzcie sami. Bardziej przypominają mi tulipan, który mam posadzony obok i jest to tulipan Exotic Emperor. Nie wiem, czy one wzajemnie mogą na siebie tak oddziaływać, żeby aż tak zmienił się po jednym roku wygląd kwiatów i to kwiatów mocnych, bo są to kwiaty, które mam tutaj z roku na rok jeszcze po poprzednich właścicielach, których nie wykopuję na zimę, które sobie doskonale, wspaniale tutaj radzą. A coś, coś takiego zaistniało, coś takiego się tutaj właśnie im przydarzyło, że są otwarte. No ładne, ładnie wyglądają, podobają mi się, aczkolwiek zdziwiło mnie to bardzo, bo część jest tutaj w takiej formie klasycznej, jak można zaobserwować, a te dwa po prostu gdzieś tam się takie przydarzyły. I nie wiem, czy te trzy tutaj z przodu jeszcze nie, nie będą też w tym, w tym stylu, które tamte. A tutaj już przechodzimy do szafirków. Troszeczkę za radą komentujących, troszeczkę przycięłam im te liście i one dostały więcej światła. Wydaje się, że podziałało to na nie bardzo dobrze. Są ładne, takie w żywym kolorze, no jak to szafirki. Polecam, zachęcam do stosowania tych cebulek w, w waszych ogródkach, ponieważ jest to roślina, która pasuje, no zaryzykuję się stwierdzić stwierdzenie, że do każdego y, ogrodu, bo i w nowoczesnych aranżacjach można tą roślinę używać, i w takich klasycznych, jak ja tutaj mam.
I myślę, że wszędzie się sprawdzi, a kolor naprawdę jest świetny. I oczywiście też bardzo ładnie się rozrasta ta roślina, bo nawet z kilku sztuk cebulek posadzonych można otrzymać już po pewnym czasie właśnie efekt taki pełny i na obrzeża fajnie sobie to zastosować, bo jest to niziutka roślina. No polecam, jak najbardziej polecam. A tutaj idąc dalej wzdłuż ścieżki można zauważyć sasankę. Nie jest ona jakaś, nie wiem, no też właśnie ten szkodnik tutaj panuje jakiś, podgryza mi tutaj kwiaty, podgryza mi liście, ale ogólnie myślę, że ona dobrze się tutaj czuje i będzie się też rozrastała. Też widziałam w innych kolorach sasanki, być może sobie tutaj coś jeszcze co nieco dosadzę. Mamy tutaj też firletkę, piwonię, właśnie tutaj te moje ulubione wiosenne narcyzy, krzew forsycji też kwitnie. O tych roślinkach troszkę też było we wcześniejszym moim odcinku. I tutaj wracamy już na ścieżkę sobie. Jeszcze taki ogólny tutaj jest rzut oka na ogródek. Tutaj miałam ładnie wyczyszczone spod agrycznika, no ale niestety trochę jeszcze się go tutaj gdzieniegdzie nie przewija. I widocznie będę musiała więcej dosadzić bodziszka, bo bodziszek świetnie sobie radzi z podagrycznikiem. Po prostu potrafi go zupełnie stłamsić. A tam w tle ta konstrukcja wątpliwej urody, to była, taki stelaż to był na <clears throat> domek, na taki wigwam tipi z fasoli. Mamy tam zasadzoną fasolę jasiek i teraz będziemy czekać, aż to zupełnie zarośnie. No i dzieci będą mieć taką atrakcję, taki domek do zabawy. A tutaj znowu jesteśmy wzdłuż ścieżki i mamy powtórzony szafirek. Mieliśmy tam też żurawkę, bodziszek właśnie. A tutaj jest ta część ogrodu, ta mniej zadbana, taka, którą no, muszę w tym roku troszeczkę więcej czasu poświęcić i przekopać to po prostu więcej nasadzeń zrobić. Tutaj jest szafirek już po pewnym czasie, to jest z innego dnia filmik. I właśnie efekt tego przycięcia, takiego delikatnego tylko podcięcia liści, zupełnie odmienił wygląd tej roślinki. Wygląda fajnie, podoba mi się ta roślina w tym roku, ładne są szafirki w tym roku. Dobry jest rok na nie. A tutaj już przycinanie wrzosa. Oczywiście kiedy ja się zajęłam przycinaniem wrzosa, o, pojawiło się obok mnie dwóch moich asystentów, którzy również chcieli się tutaj wyżyć na tych wrzosikach. No i przycinali, pozwoliłam im poprzycinać, a niech się bawią, niech, niech sobie też coś po, popracują. I zawsze właśnie powtarzam, żeby nie zwlekać z przycinaniem wrzosów, bo ich pędy stają się później zdrewniałe, tracą ten pokrój taki, taki, taki okrągły, fajny. I no, mimo że jeszcze można powiedzieć, że w miarę dobrze wyglądają, to ja bym jednak nie zwlekała, bym cięła te wrzosy. I to całe kwiatostany, wszystko tak jak jest, do zielonego. Po prostu niech samo zielone zostanie, a te, te wszystkie kwiatostany trzeba się ich pozbyć. I one wtedy fajnie się rozkrzewiają, ładnie powtarzają swoje kwitnienie i po prostu zachęcam, zachęcam do przycinania wrzosów krótko i, i szybko. Przycinamy również róże. To też jak najszybciej sobie trzeba zrobić, bo już tutaj widać, że odbijają ładnymi takimi młodymi listeczkami. Tutaj kolejne moje tulipanki. To są właśnie te Exotic Emperor. I no naprawdę tamte Darwiny, one jak gdyby się starają naśladować w swoim wyglądzie, bo są naprawdę bardziej podobne pokrojem swoim do tych, aniżeli do klasycznych Darwinów. Chodzi mi o te dwa, które właśnie w początku filmu pokazywałam. No tutaj jest rzut oka jeszcze na tą najmłodszą rabatę moją, yy, która cały czas tam coś gdzieś jest modyfikowana, coś jest dosadzane, dorabiane. No ale to chyba o to chodzi. Chyba, chyba my do tego dążymy, ogrodnicy, yy, amatorzy, żeby cały czas coś tam zmieniać, coś dosadzać, żeby ten ogród razem z nami ewoluował i prezentował się fajnie w każdej porze roku. Ładne te tulipany są Exotic Emperor, naprawdę je polecam, bo powtórzyły świetnie swoje kwitnienie i to chyba mam wrażenie, że w większej liczbie. Tutaj są takie większe kwiaty i mniejsze, pewnie te mniejsze pochodzą z cebulek przybyszowych. A tutaj już przywrotnik ostroklapowy. Jest to taka forma, która mi się tutaj nasiała samoistnie jakoś, nie wiem, nie wiem nawet skąd, ale zostawiam go tutaj. Nie jest to taki fajny, jakiś w jakiejś fajnej odmianie, jakiś taki na bogato, tylko taki zwykły, taki polny bym zaryzykowała stwierdzeniem. Tutaj jeszcze rzut oka na tą rabatkę młodą, taką wzdłuż chodnika, co stanowi taki przedogródek. No zobaczymy, jak to będzie w kolejnych wyglądało miesiącach wszystko. Tutaj gdzieniegdzie w pąkach jeszcze Darwiny, a już w rozkwicie Exotic. Tak zastanawiam się, jaki by tutaj jeszcze kolor pasował do tego białego i czerwonego. I na koniec czereśnia w pełni swojego rozkwitu. Fantastyczna jest, piękna. Stare drzewa jednak zawsze wnoszą do ogrodu takiego nostalgicznego, romantycznego charakteru. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za oglądanie.